Rynek skinów w Counter-Strike'u dwa przeżywa obecnie dynamiczne zmiany. Po okresie gwałtownych wzrostów cen obserwujemy teraz znaczące spadki właśnie na tym rynku, a w tym materiale przyjrzymy się bliżej, co się dzieje i jakie mogą być tego konsekwencje. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli Cię to interesuje, to zostaw subskrypcję oraz lajka na tym kanale, a ja codziennie staram się wrzucić jakiś wartościowy materiał odnośnie inwestowania, więc zapraszam do oglądania. Ostatnie tygodnie przyniosły niespodziewane wzrosty cen skinów w Counter-Strike'u, o czym nagrywałem film. Teraz jednak rynek zaczyna się korygować, a wiele osób zastanawia się, co z tym dalej będzie. Jak osoba, jako osoba aktywnie uczestnicząca w rynku od dłuższego czasu, podzielę się tu z wami swoimi obserwacjami, jakie potoczyłem ostatnimi czasy i moimi przemyśleniami. Pamiętajcie, że to tylko moje przemyślenia, a wy w komentarzach możecie pisać swoje, no bo bardzo chętnie się z wami konfrontuję w komentarzach, jeżeli mamy odmienne zdanie. Według danych, których ostatnio znalazłem, w ciągu jednej doby wartość rynku skinów spadła o około dwieście dwadzieścia milionów dolarów. Wartość rynku zmniejszyła się więc z pięciu miliardów dolarów, które były all-time high pikiem, do poniżej cztery i pół miliarda. Wiele przedmiotów straciło na wartości dosyć sporo, na przykład od dwudziestu procent do dwudziestu pięciu procent w ciągu dwudziestu czterech godzin, a niektóre nawet zdecydowanie więcej. To pokazuje, jak dynamiczny jest ten rynek i jak trzeba go śledzić, jeżeli się gra krótkoterminowo, a jak pokazuje to, że w długim terminie wygrywa właśnie długoterminowe czekanie z naszymi inwestycjami. Przez ostatni rok rynek skinów rósł w miarę stopniowo, co przypominało klasyczny rynek byka, czyli taki rynek, jaki mamy w klasycznej hossie. Jednak ostatnio gwałtownie wzrosły niektóre ceny i było to niepokojące. Wiele osób zastanawiało się, czy to nie manipulacja. Jeżeli ty chcesz się dowiedzieć więcej na ten temat, to też o tym nagrałem film na tym kanale. Ceny rosły po prostu według mnie zbyt szybko, co często kończy się korektą lub krachem. Tutaj krachem tego jakimś wielkim nie nazwał, ale korektą i takim krachem trochę droższych skinów. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona C S G O Skins. Jest to jedna z najlepszych stron do otwierania skrzynek, gdzie znajdziesz zdecydowanie procentowo lepszy drop niż w Counter-Strike dwa. Na stronie znajduje się coś dla osób, które nie chcą wydawać na to pieniędzy, a są to skrzynki darmowe, które odnawiają się co dwadzieścia cztery godziny, i możecie otwierać je za darmo codziennie. Jak widzicie, ja niestety nie trafiłem nic drogiego, ale mogę otwierać tą skrzynkę codziennie. Logując się z moim kodem Inwestor dostajesz dziesięć procent bonusu do wpłaty, jak i dwa złote i dziesięć groszy, czyli kolejną darmową skrzynkę na stronie. Jest tam wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny, krypto i tym podobne. Pamiętajcie jednak, że to gra losowa przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem C S Inwestycje, link w opisie. Warto pamiętać, że inwestowanie w skiny to nie zawsze jest sposób na szybki zysk. Ceny rosną tutaj zazwyczaj powoli i stabilnie. Załóżmy, że taki dobra inwestycja może nam oddać dziesięć do piętnastu procent rocznie. Zazwyczaj nie więcej i zazwyczaj nie mniej, chociaż w zależności od tego, co bierzemy za swoją inwestycję, bo czasami możemy wybrać wręcz idealną inwestycję, a czasami możemy wybrać po prostu chłam. Obecna sytuacja przypomina mi, że rynek może być po prostu nieobliczalny i to, że mamy zysk jednego dnia, nie znaczy, że mamy zysk drugiego dnia, bo tu wszystko jest dynamiczne. A jeżeli ty chcesz być na bieżąco, to pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał, bo tutaj dostajesz najświeższe wiadomości. Oczywiście najbardziej stratni są tutaj ludzie, którzy kupowali skiny na samych szczytach cenowych. Jeśli byście śledzili ten kanał i obejrzeli film o manipulacji, wiedzielibyście, że to nie jest najlepszy moment na zakupy w ogóle czegokolwiek. No bo wiele skinów w ogóle podwoiło swoją wartość w ciągu na przykład trzech dni. A teraz ich cena spadła o połowę, a strata jest znaczna. To pokazuje, jak ważne jest tutaj podejście długoterminowe, jeżeli chodzi o rynek skinów. Jeżeli nie flipujemy, a po prostu inwestujemy, to zazwyczaj lepiej na tym wychodzimy właśnie w długim terminie. Tak jak już wspomniałem, pojawiło się również spekulacje o możliwych manipulacjach rynkowych, szczególnie ze strony oczywiście chińskich inwestorów, którzy rzekomo skupują te same przedmioty w dużych ilościach. Choć trudno to jednoznacznie potwierdzić, warto mieć to na uwadze, a tak jak mówiłem, już wcześniej o tym film powstał, więc nie będę się tutaj tak zbytnio rozwodził. Jednak nie wszystko można tłumaczyć tutaj manipulacją, bo wzrost liczby graczy i zainteresowania samą grą naturalnie wpływa na wzrost naszych cen. A obecna korekta może być spowodowana po prostu przegrzaniem rynku, no bo jeszcze niedawno mieliśmy tu najwyższe wzrosty w historii. Chcę, żeby ten film wam trochę przypominał to, że rynek skinów to nie jest takie miejsce, gdzie wszystko rośnie i nigdy nie spada.
Rynek Steam jest dosyć ryzykownym miejscem. Wręcz jestem gotowy rzucić tejka, że jest bardziej ryzykownym miejscem niż zwykła giełda. No bo jak można nazwać coś mniej ryzykowne, jak na rynku Steam może przyjść ktoś i po prostu tak oskamować cię bez żadnych konsekwencji i no praktycznie nic nie możesz mu tu zrobić. Chociaż jeżeli oglądałeś poprzednie filmy, gdzie mówię, jak się przed tym zabezpieczyć, jak bezpiecznie zachowywać się na rynku Steam. Pamiętajcie, żeby uniknąć takich drastycznych spadków, żebyście się po prostu nie budzili w nocy i patrzyli, że wasz ekwipunek spadł o pięćdziesiąt pięć procent, no to warto inwestować w coś o stabilnej wartości, dużej płynności, żeby to się nie dało łatwo y, zmanipulować. No bo dużo łatwiej jest zmanipulować coś, czego jest zdecydowanie mniej, niż coś, co jest płynne i kupują to gracze, bo po prostu tego potrzebują, jak skrzynki, jak kapsułki, jak naklejki. Bo jeżeli inwestujecie w skiny, których jest, nie wiem, dajmy na to tysiąc na świecie, no to jeżeli ktoś przyjdzie z odpowiednio dużym budżetem, to może wykupić je wszystkie i manipulować nimi, jak będzie sobie tylko chciał. I pamiętajcie, żeby nie podlegać tutaj emocjom i żadnej panice, no bo to w inwestowaniu nie jest nam w żaden sposób, w żaden sposób potrzebne. I to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie.